Szymon, na początek ogromne gratulacje. Trzecie miejsce w rajdzie Polski. Zrobiliście kawał dobrej roboty.
No zdecydowanie tak, no to jest coś niesamowitego, przyjechać z takimi zawodnikami jak Mikkelsen czy Lukjaniuk i walczyć z nimi, przyjechać na trzecie miejsce w takim rajdzie, jesteśmy ogromnie szczęśliwi. To jest siódma wygrana runda Mistrzostw Polski dla nas łącznie, także no nie mogło być lepiej. Bardzo się cieszymy, też mocno pracowaliśmy na to, żeby odnieść taki sukces i widać w nas potencjał, więc wierzę w to, że jeszcze dużo przed nami i myślę, że jeszcze nieraz wygramy ten rajd Polski, ale już w Mistrzostwach Europy.
No właśnie, rajd Polski nieraz wygracie, ale teraz kolejne rundy. Będziecie próbowali podtrzymać to tempo.
Nie no, na pewno będziemy na każdej rundzie próbowali jechać szybciej, bo zrobiliśmy duży postęp. To już było widać w sobotę, że potrafimy trzymać tempo, potrafimy jechać od początku szybko odcinki, więc myślę, że na każdym następnym rajdzie będziemy próbowali to robić, aczkolwiek no, na różnych rajdach to będzie różnie wychodziło. Wiadomo, to jest nieprzewidywalne.
Pojechaliście bardzo mądrze i tutaj chyba duża zasługa w tym twoja jednak.
Jesteśmy zgraną załogą, więc tutaj nie muszę za bardzo przekonywać Miko, że musimy zwolnić i jechać wolniej, na przykład taki odcinek Przasnysz, czy dzisiaj odpuszczać drugie Baranowo, żeby nie złapać kapcia, bo sam dobrze wie, co się liczy. Liczyło się tak naprawdę Mistrzostwa Europy, trzecie miejsce było do upilnowania bez problemu. Oczywiście jechaliśmy szybko, ale nie ryzykowaliśmy nadmiernie, więc jakby powiedziałbym, że to nasza wspólna zasługa.